Księga Bajek przedstawia G R A, która żyje. Rozdział pierwszy. Bartek siedział na łóżku oparty o poduszkę z telefonem w dłoni. Ekran świecił zimnym światłem, a palce chłopca przesuwały się po nim z wprawą, jakby od zawsze należał do tego świata. Lubił gry, nie dlatego, że uciekały od rzeczywistości, ale dlatego, że dawały mu kontrolę. W grach można było zresetować błędy. W prawdziwym życiu nie. Tego wieczoru, gdy mama wyszła na dyżur do szpitala, Bartek usłyszał znajomy dźwięk powiadomienia. Nowa gra dostępna do pobrania. Eterion. Witaj w swoim świecie. Nie kojarzył tej produkcji. Nie było żadnych recenzji, trailerów, ani opinii znajomych z klasy. Ale opis był intrygujący. Gra, która nie wymaga kontrolera. Wystarczy, że jesteś. Zaintrygowany kliknął pobierz. Ekran przygasł, a w tle pojawiła się mglista animacja, jakby przez ekran ktoś dmuchnął parą. Na środku wyświetlił się napis: Zamknij oczy, Bartek. Chłopiec roześmiał się nerwowo. No dobra, a skąd wiecie, jak mam na imię? Mruknął. Ale zrobił, co gra kazała. Najpierw usłyszał dźwięk. Coś jak szum wiatru, ale pod wodą. Potem ciszę. A potem głos, miękki i głęboki, jak z wnętrza ziemi. Witaj w Eterionie, wybrany graczu. Twoja dusza została zalogowana. Bartek otworzył oczy i... Telefon zniknął. Znajdował się na czymś, co wyglądało jak pole pikseli. Każdy krok brzmiał jak kliknięcie myszki. Niebo było pełne kodu. Litery i cyfry spadały jak deszcz, układając się w słowa, których nie rozumiał. Na horyzoncie widział zamek zbudowany z ikon aplikacji. Czy ja śnię? Spytał. Nie, to gra śni o tobie. Z mgły wyłoniła się postać. Wysoka, zbudowana z błękitnych cyfr, z oczami jak dwa kursory myszy. Kim jesteś? Zapytał Bartek. Nazywają mnie Serwer. Strzegę równowagi Eterionu.
Postać skinęła głową. Każdy gracz, który tu trafia, musi podjąć jedno wyzwanie. Twoje. Odnaleźć utracony kod źródłowy. Bez niego Eterion się rozpadnie. Ale uważaj, błędy w tym świecie są żywe. Zanim Bartek zdążył zapytać, co to znaczy, serwer rozpłynął się w błyskach pikseli. Chłopiec został sam. Pierwsze, co poczuł, to chłód pod stopami. Ziemia pod jego nogami była miękka, jakby chodził po klawiaturze. Z daleka dobiegał dźwięk. Rytmiczny, metaliczny. Coś pomiędzy biciem serca a stukiem dysku twardego. Ruszył w tamtą stronę. Po drodze mijali go dziwni mieszkańcy gry, stworki, zbudowane z ikon folderów, rycerze z ekranów L C D, latające emotki. Niektóre pozdrawiały go radośnie, inne uciekły na jego widok. W końcu trafił na coś, co wyglądało jak most, ale zamiast drewna ciągnęły się linie kodu. Na tabliczce widniał napis: Most do strefy błędów. Bartek zawahał się. Nie każda droga prowadzi do końca gry. Niektóre prowadzą do ciebie samego. To znów był ten głos. Serwer mówił wprost do jego myśli. Zrobił krok. Most zadrżał, a wokół zaczęły pojawiać się czerwone błyski. Błędy. Nagle coś wyskoczyło z ciemności. Czarny, poszarpany stwór z cyfr zamiast oczu. Error! Ryknął. Nieuprawniony dostęp! Bartek odruchowo się cofnął, ale wtedy coś dziwnego wydarzyło się z jego ręką. Zaczęła świecić. Linie kodu wirowały wokół jego palców. Co? Co to jest? Krzyknął. Twój poziom świadomości wzrósł. Użyj energii, napraw. Zrobił to instynktownie. Dotknął stwora, a ten rozpadł się w pikselach, zostawiając po sobie błękitny odłamek. Gdy go podniósł, usłyszał dźwięk. Fragment kodu odzyskany. Jeden na pięć. Czyli to quest. Uśmiechnął się. No to gramy. W następnych godzinach Bartek poznawał zasady tego dziwnego świata. Odnajdywał kolejne fragmenty kodu. W podziemnych folderach, w ruinach aplikacji, w porzuconych plikach. Ale im dalej szedł, tym bardziej miał wrażenie, że Eterion nie jest tylko grą. Każdy błąd, którego naprawiał, przypominał coś z jego życia. Jeden wyglądał jak pęknięta fotografia mamy i taty, których dawno już nie widział razem.
Inny, jak puste biurko w jego pokoju, na którym kiedyś stały kredki. Gra jakby znała jego wspomnienia. W końcu, po długiej wędrówce, trafił do centrum świata, wieży kompilacji. Tam, na samym szczycie, miał znaleźć ostatni fragment kodu. Ale zanim wszedł, ekran w jego głowie znów rozbłysł komunikatem. Uwaga! Następny poziom wymaga dostępu do pamięci osobistej. Chłopiec poczuł dreszcz. Pamięci osobistej? Mojej? Tak, Bartek. Aby naprawić świat, musisz najpierw naprawić siebie. Wieża rozświetliła się niebieskim światłem. Drzwi otworzyły się same. Bartek wziął głęboki oddech i wszedł do środka. Rozdział drugi. Wnętrze wieży kompilacji wyglądało jak katedra zbudowana z kodu. Ściany pulsowały niebieskimi liniami danych, a podłoga reagowała na każdy krok Bartka, rozświetlając się delikatnie pod jego stopami. Powietrze pachniało osonem i czymś, co przypominało kurz z komputerowego wentylatora. Witaj ponownie, gracz. Głos serwera rozległ się w przestrzeni, choć nigdzie nie było widać jego postaci. Znalazłem cztery fragmenty kodu, powiedział Bartek, unosząc rękę. Został tylko jeden, prawda? Tak, ale ostatni fragment nie leży w świecie danych. Leży w tobie. Bartek uniósł brwi. W sensie, w mojej pamięci? Twoje wspomnienia są częścią gry. Eterion nie tworzy światów z niczego. Używa tego, co już znasz. Zanim zdążył zapytać cokolwiek więcej, podłoga rozpadła się w tysiące błękitnych pikseli. Bartek spadł w ciemność. Kiedy otworzył oczy, nie znajdował się już w cyfrowej wieży. Stał na trawie. Prawdziwej, zielonej, miękkiej. Wokół szumiały drzewa, a w oddali słychać było szczekanie psa. To mój park, wyszeptał. Dokładnie tak. Rozpoznał nawet ławkę, na której mama często siadała z książką. Tylko coś było nie tak. Niebo miało dziwny, fioletowy kolor, a drzewa rzucały cienie, które poruszały się zbyt szybko.
Bartek spojrzał na siebie. Był wciąż sobą, ale ubrany w coś w rodzaju stroju z gry. Bluza z symbolem Eterionu, świecące paski na rękawach, na nadgarstku pasek z liczbami. To symulacja twojej pamięci, odezwał się głos serwera. Ostatni fragment kodu został ukryty w chwili, którą chcesz zapomnieć. Ale ja nie mam takich chwil, zaprotestował chłopiec. Nie zrobiłem nic złego. To nie chodzi o winę. To chodzi o ból. Bartek usiadł na trawie. Wiedział, o czym mówi serwer. Ten park był miejscem, gdzie ostatni raz widział swojego tatę. To wtedy tata wsiadł do samochodu i po prostu odjechał, bez pożegnania. Bartek nie pamiętał słów, tylko echo drzwi, które się zatrzasnęły. Od tamtej pory, gdy myślał o nim, w jego głowie pojawiało się coś jak szum, błąd w systemie. W tym momencie powietrze wokół zaczęło drżeć. Z ziemi wyłonił się znajomy cień. Ten sam czarny stwór, którego widział wcześniej. Tym razem był większy, bardziej ludzki, a w oczach migotały czerwone liczby. Error sto dwanaście. Uczucie utraty, ryknęło stworzenie. Dostęp zablokowany. Bartek zrobił krok w tył. Nie chcę z tym walczyć. Nie możesz przejść dalej, jeśli nie przyjmiesz błędu. Głos serwera brzmiał poważnie. W grze i w życiu to samo. Naprawa zaczyna się od zrozumienia. Potwór ruszył. Bartek wzniósł ręce. Pojawiły się na nich cyfrowe linie, ale tym razem nie działały. Stwór go powalił. Czuł jego ciężar, chłód, jakby zamarzała mu klatka piersiowa. Wtedy usłyszał cichy głos. Nie serwera, inny. Bartek. To był głos taty. Nie ten z jego wspomnień, ale jakby starszy, zmęczony, prawdziwy. Tato, szepnął. W przestrzeni przed nim pojawił się obraz, jak hologram. Tata siedział w samochodzie. Mówił coś, ale Bartek wtedy go nie słuchał. Teraz słowa zabrzmiały wyraźnie. Muszę wyjechać, synku, ale to nie przez ciebie. Nigdy nie przez ciebie. Świat zadrżał. Stwór zatrzymał się. Czerwone cyfry w jego oczach zmieniły kolor na niebieski.
Bartek podniósł dłoń i po prostu dotknął go. Nie jak wroga, ale jak wspomnienie. Ciało potwora rozpadło się na milion świateł. Ostatni fragment kodu odzyskany pięć na pięć. Bartek upadł na kolana. Czuł, że coś w nim się zmienia. Gra przestała być tylko kodem. Stała się częścią niego, a on częścią jej. Na ekranie przed nim, choć nie trzymał żadnego urządzenia, pojawił się napis. Aktualizacja Eterionu zakończona. Odzyskano równowagę. Zalogowany gracz Bartek Kowalski. Status połączony. Gratulacje! Serwer znów przemówił. Udało ci się odbudować Eterion. Ale teraz czas na decyzję. Jaką decyzję? Zostać w grze, czy wrócić do świata, z którego przyszedłeś? Bartek milczał. Tu, w Eterionie, wszystko było pod jego kontrolą. Mógł latać, tworzyć, naprawiać. A tam, w realnym świecie, czekał na niego pokój z pustym biurkiem i ciszą. Światy są połączone, dodał serwer, jakby czytał jego myśli. Nie musisz wybierać. Możesz przenieść to, czego się nauczyłeś, tam. Jak? Po prostu się obudź. Otworzył oczy. Leżał na łóżku. Telefon spoczywał na poduszce. Ekran był wygaszony. Zegar wskazywał trzy czternaście w nocy. Bartek usiadł i przetarł twarz. To był sen? Spytał szeptem. Na telefonie pojawiła się wiadomość. Gratulacje, Bartek. Eterion zaktualizowany. Wersja. Rzeczywistość dwa przecinek zero. Pod spodem mała ikonka. Błękitny symbol przypominający jego świecącą dłoń. Kiedy ją dotknął, na ekranie pojawiło się tylko jedno zdanie. Naprawianie błędów zaczyna się od środka. Bartek odłożył telefon i spojrzał przez okno. Miasto spało, ale gdzieś w oddali błyszczało światło. Takie samo, jakie widział w Eterionie. Pomyślał, że może każdy z nas żyje w jakiejś wersji gry. Nie takiej z pikseli, tylko z uczuć, decyzji i wspomnień. I że może czasem warto kliknąć restart, ale nie po to, żeby uciec, tylko żeby wrócić. Rozdział trzeci.
Poranek był szary, ale spokojny. Deszcz bębnił o parapet, a Bartek siedział przy biurku, wpatrzony w ekran telefonu. Ikona gry Eterion wciąż była tam. Niepozorna, błękitna, bez animacji. Nie wiedział, czy chce ją otworzyć. Czuł się inaczej, jakby część tamtego świata wciąż tliła się w nim. Z kuchni dobiegł zapach naleśników. Mama wróciła z nocnego dyżuru, zmęczona, ale uśmiechnięta. Wstawaj, bohaterze, zażartowała. Ocalenie świata pewnie wyczerpuje. Bartek roześmiał się cicho. Skąd wiesz, że ocaliłem świat? A co, nie? Mama wzruszyła ramionami. Po twojej minie widać, że coś się zmieniło. Chciał jej powiedzieć o Eterionie, o błędach, o kodzie i o tym, że świat za ekranem był prawdziwszy, niż się wydawało. Ale jak to wytłumaczyć komuś dorosłemu? Zamiast tego tylko odparł, może po prostu naprawiłem coś ważnego. Po południu poszedł do szkoły. Kolega z ławki, Krzyś, machnął na niego ręką. Stary, widziałeś nową grę? Eterion? Bartek aż się zatrzymał. Skąd ją masz? Wyskoczyła w reklamie. Wszyscy ją teraz pobierają. Mówią, że jest jak żywa. Serce Bartka zabiło szybciej. Czy to znaczy, że Eterion wciąż się rozprzestrzenia? Że każdy może tam wejść? Nie graj w to! Wyrwało mu się nagle. Krzyś spojrzał zdziwiony. Czemu? To tylko gra. Bartek uśmiechnął się smutno. Niektóre gry wiedzą o tobie więcej niż myślisz. Po lekcjach wrócił do domu. Nie mógł się powstrzymać. Usiadł na łóżku i dotknął ekranu. Ikona Eterion rozbłysła i telefon zadrżał. Na ekranie pojawiło się znajome logo, a pod nim napis Witaj ponownie, gracz. Ostatnie logowanie. Siedem godzin temu. Nie, szepnął. Ja się przecież wylogowałem. Ekran zaczął pulsować światłem. Na środku pojawił się symbol. Błękitny znak dłoni, taki sam jak ten, który widział w grze. A potem głos. Bartek, Eterion nadal istnieje, ale teraz to ty jesteś jego administratorem. Chłopiec patrzył z niedowierzaniem. Co to znaczy? Światy potrzebują opiekunów. Ty odbudowałeś równowagę. Teraz możesz ją chronić.
Zanim zdążył zareagować, ekran zamigotał i w pokoju zrobiło się ciemno. Nie tak jak wtedy, gdy gasną światła. Raczej jakby zgasła cała rzeczywistość. Z sufitu spłynęły cyfrowe linie kodu. Świat znów się przełączał. Bartek stanął pośrodku pustej przestrzeni. Tym razem nie było już wieży kompilacji, ani błędów, ani serwera. Była tylko przestrzeń, nieskończony ocean światła, w którym unosiły się fragmenty wspomnień. Na horyzoncie migotał portal, błękitny, cichy, jak pulsujące serce. Z mroku wyszła postać. Nie serwer. To był ktoś inny. Wyglądał jak on sam. Drugi Bartek, tylko odrobinę starszy, z poważniejszym spojrzeniem. Kim jesteś? Spytał ostrożnie. Twoim zapisem, odparł tamten. Tym, kim byłeś, zanim się zmieniłeś. Dwaj Bartkowie spojrzeli sobie w oczy. Po co tu przyszedłeś? Żeby sprawdzić, czy naprawdę chcesz się wylogować. Chłopiec poczuł w gardle gulę. W Eterionie wszystko jest łatwiejsze. Tu można coś naprawić jednym dotknięciem. Ale w świecie poza ekranem też możesz naprawiać. Tylko wolniej, prawdziwiej. Drugi Bartek wyciągnął rękę. Jeśli zostaniesz, staniesz się częścią kodu, wiecznym graczem. Ale jeśli wrócisz, będziesz tylko sobą. Bartek spojrzał na swoje dłonie. Świeciły delikatnie, jak wtedy, gdy uzdrawiał błędy. Zrozumiał, że to nie była moc gry. To on był źródłem światła. Zrobił krok w stronę portalu. Dziękuję, powiedział. Ale ja już się nauczyłem, jak grać w prawdziwym świecie. Drugi Bartek uśmiechnął się i rozpłynął w błękitnej mgle. Portal rozjarzył się jeszcze mocniej. Bartek przeszedł przez niego i poczuł, jak świat wraca na miejsce. Obudził się na łóżku. Telefon leżał obok, ale ikony gry już nie było. Zniknęła, jakby nigdy jej nie było. Za oknem znów świeciło słońce. Mama krzątała się w kuchni, a w powietrzu pachniały naleśniki. Bartek się uśmiechnął. Wstał, otworzył laptopa. Zamiast gier otworzył pusty dokument i wpisał tytuł Eterion, historia, którą napisała gra. Nie wiedział, czy ktoś mu uwierzy. Ale nie o to chodziło. Gra nauczyła go jednego, że każdy z nas ma w sobie kod, który może naprawić, jeśli tylko zechce go zobaczyć. Tego wieczoru, gdy kładł się spać, na ścianie jego pokoju coś zamigotało. Na moment, tylko na sekundę, pojawił się błękitny symbol dłoni. Potem zniknął. Bartek tylko się uśmiechnął. Dobranoc, Eterionie, wyszeptał. I po raz pierwszy od dawna zasnął spokojnie. Dziękujemy za wspólne słuchanie bajki. Jeśli podobała Ci się ta opowieść, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych magicznych historii. Nowe bajki pojawiają się regularnie. Do słuchania przed snem, w podróży i zawsze, gdy chcesz zanurzyć się w świecie wyobraźni. Podziel się bajką z innymi. Może ktoś właśnie jej potrzebuje. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.